Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. I mamy tutaj wykonać działania. Mamy wzór skróconego mnożenia, a dokładniej tą część. Bardzo ważne jest to, że nieważne, czy w pierwszym nawiasie jest minus, czy w drugim jest plus, zawsze otrzymujemy to, ponieważ mnożenie jest naprzemienne. Zapiszmy sobie zatem, że to jest nasze A, to jest nasze B. I bierzemy A do kwadratu. Wszystko to, co ma A, leci w kwadrat, czyli będziemy mieć 3 do drugiej to jest 9, a x do drugiej to x do czwartej. Ten minus tu jest zawsze. I teraz b kwadrat, czyli będziemy mieć 16 x do drugiej. Tu natomiast mamy inny wzór. Mamy minusa, czyli mowa o tym wzorze i mamy tą część. Zapiszmy sobie, że znowu to jest A, to jest nasze B. Tutaj podobnie, ale jeszcze mamy jedną rzecz w środku. Zatem pierwsze leci do kwadratu. 5 do drugiej to 25. A x do trzeciej, jeszcze razy 2, to x do szóstej. Odjąć. I teraz lecimy 2ab, czyli 2 razy 5 to 10, razy 6 to 60. No i tutaj wymnażamy ze sobą, to jest to pierwsze, czyli będziemy mieć x do czwartej. To jest zawsze dodać i 6 do potęgi drugiej to jest 36, x do potęgi drugiej, no to to jest x do potęgi drugiej. Teraz podobnie, ale mamy z dodawaniem, czyli wlatujemy sobie tutaj w ten wzór. No to znowu, to jest nasze A, to jest nasze B. Do kwadratu, czyli 9, a x będzie do 14, bo tam jest x do siódmej. Dodać tym razem 2ab, czyli 2 razy 3 to 6, razy 2 to 12x do ósmej, dodać 2 do drugiej to 4x do drugiej. No i tutaj wracamy z powrotem do tego, co mieliśmy w podpunkcie A, czyli będziemy robić na te kwadraty. 81x do potęgi 14 odjąć, no a z tego będziemy mieć po prostu x do potęgi szóstej. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.